Cześć, ja jestem Aneta i dziś zapraszam Was do mojego kącika takiego no magicznego, rytualnego, ponieważ jest to miejsce, w którym ja wykonuję swoje rytuały, takie no czy na miłość, czy na dobrobyt. Rzadko go używam, dlatego że wolę alchemię. Alchemię duchową, załatwianie sobie wszystko używając tylko swojej mocy, nie używając żadnych żywiołów i tak dalej. Ale ja wiem, że jest mnóstwo ludzi, którzy nie są gotowi na alchemię i to jest, słuchajcie, w 100% w porządku. To nie jest dla każdego, no ale przecież Was nie zostawię z pustymi rękami. Tym sposobem jesteśmy tu i dziś będę Wam pokazywać, jak fajnie można łączyć takie tradycyjne przepisy wiedźmiarskie, które tam znajdziecie, czy jakieś wasze babcie wam dały, czy ciotki, czy znajdziecie w jakichś książkach starych, z nowoczesnością. No to jest coś takiego, co wiele osób tego nie pochwala, wiele takich prawdziwych czarownic tego nie pochwala, ale że ja jestem alchemikiem z korzeniami czarownicowymi, takimi czarownicowo-wiedźmiarskimi, to ja po prostu, bo mogę. Robię to, bo mogę. <laughs> Zapraszam do reszty filmiku. Ten rytuał jest dla mnie szczególny z wielu powodów. Po pierwsze, był to jeden z pierwszych, jeśli nie pierwszy rytuał, który wykonałam sama. Miałam wtedy około 12 lat. To jest bardzo fajny właśnie taki rytuał, taki pierwszy rytuał. On jest taki, no taki niewinny, taki lekki, fajny, nie ma tu zbyt dużo składników. No, w oryginalnej wersji to on był dość hardkorowy. Ale słuchajcie, to jest przepis. Druga rzecz, dlaczego jest dla mnie szczególny, ponieważ był to przepis spisany przez moją prababcię w latach 30., a prawdopodobnie ten przepis jest dużo starszy niż 90 lat. Nie wiem, czy jest to przepis mojej prababci, no bo to wiadomo, że kobiety spisywały te różne rzeczy, ale czy na pewno to jest tylko jej, no tego nie wiem, słuchajcie. Ja ten przepis musiałam nieco zmienić. Dlatego, że unowocześnić, no, zmienić, unowocześnić, ktoś by powiedział, że wykastrować. Trochę tak jest, dlatego że w latach 30. te dawne czarownice, one miały zupełnie inne podejście do na przykład wywoływania różnych bytów. Pamiętajmy, że cały XVIII, XIX wiek to było takie jedno wielkie wywoływanie duchów tak naprawdę. Ludzie tak zachłysnęli się tą pracą z tymi bytami, wtedy powstały te tablice takie na wywoływanie duchów. No i również czarownice bardzo chętnie korzystały z połączenia z bytami. No, czy demonami, czy aniołami, czy bożkami, no to zależy oczywiście od czarownicy czy wiedźmy, która wykonuje rytuał, ale to nie ma różnicy, nie ma różnicy. Tak naprawdę owoce tego No zbieramy my takie spleśniałe owoce, nadgniłe owoce, dlatego że byt, który raz wywołasz, który się do ciebie przyczepi, który zrobi ci przysługę jakąś, no to on w rodzinie zostaje, on jest takim członkiem rodziny. Ja takiego członka rodziny miałam, słuchajcie, ja już z nim musiałam sobie na poważnie pogadać, ale o tym Wam opowiem w jakimś odcinku, właśnie coś halloweenowe, coś takiego, jakieś nadprzyrodzone historie, to wtedy Wam opowiem właśnie, jak sobie radzić z takim bytem, który Wam się do rodziny przyczepi. Często ludzie myślą, że nad ich rodziną ciąży klątwa, a tu się potem okazuje, że jakaś tam prababcia albo sama się parała magią. To nie musi być wcale taka czarna magia, co dzisiaj patrzymy, że czarna magia. Pamiętajmy, że nawet te 90 lat temu ludzie mieli zupełnie inne podejście do magii. Tam się tak nie rozróżniało mocno na czarną i białą magię. Zaraz, jak Wam opowiem dokładnie o tym przepisie, to zauważycie, że kurde, no dziś to by nie przeszło. Wiele ludzi myśli, że jest klątwa nad rodziną, a później się okazuje, że albo się babcia parała, albo babcia poszła do czarownicy i się byt przyczepił. No słuchajcie, potem te byty trzeba odganiać. Używanie bytów do sprawiania pewnych rzeczy, do używania magii było tak powszechne, ponieważ jest to dużo szybsze, dużo sprawniejsze, dużo bardziej efektowne. Słuchajcie, jak macie klienta, to byt to wam nawet tak ogniem strzeli, dymem zawiruje, klient zrobi, wow, ty faktycznie masz moc. A to wiecie, to jest taki show zrobiony przez byta. To są typowe po prostu zachowania byta. To jak widzicie ich w astralu, to oni tak samo sobie jeszcze taki show tam mają, reality show sobie tam robią. Co pewnie się ze mnie śmiejecie, że mam takie do tego podejście. No ja już mam takie do tego podejście, bo ja po prostu już nie mogę po prostu o tych bytach słuchać. Słuchajcie, jak ludzie naprawdę modlą się do nich, składają im ofiary. Właśnie teraz będziemy słuchać o tym, jak poznać w przepisie, że no, babcia sobie pracowała z bytami. Charakterystycznym składnikiem takich mikstur czarownic, wiedźm z dawnych czasów, który daje nam sygnał, że tam jest praca z bytami, to są składnik ofiary i składnik rośliny halucynogennej. W tym przepisie, który no musiałam to wykreślić, była czaszka wiewiórki znaleziona w lesie. I co to była za księżyc? To był nów w nowiu. No słuchajcie, no w dzisiejszych czasach tego nawet nie można zrobić, nawet jeśli no ta wiewiórka nie ginie z naszych rąk, bo zazwyczaj w takich przepisach jednak jest ten proces zabicia tego zwierzęcia przy rytuale. Tutaj nie było zabicia zwierzęcia, ale nie możemy przecież dotykać kości znalezionych w lesie. No słuchajcie, to jest niebezpieczne, te zwierzęta mogą być chore. Dlatego mówię, no musimy być bardziej nowocześni w tych rytuałach, dlatego że nie wszystko, co robiły nasze babki, prababki, możemy zrobić dziś. Dlaczego jest ten składnik ofiary, czyli taką ofiarą może być no, albo jakaś część zwierzęcia, może być jakieś skrzydło nietoperza czy pazur jaszczurki, może być to wasza własna krew, na przykład jak widać, że tak czarownice sobie często nacinają rękę na filmach i ta krew tak puszczają. To jest właśnie ten składnik ofiary, składnik cierpienia. To działa na byty, to jest taka łapka na byty, tak żeby je przyciągnąć, dlatego że ja Wam już dawno mówiłam o tym, że byty karmią się emocjami, a najbardziej im smakuje właśnie cierpienie. Jak taka dawna czarownica już sobie zwabiła tego byta, no to musiała z nim jakoś porozmawiać. Wiemy, że na planie fizycznym no to jest niemożliwe, musimy wejść w astral. A żeby wejść w astral, potrzebowała tego drugiego składnika, czyli rośliny, jakiejś rośliny psiankowatej, bo to wszystko były psianki. Rośliny psiankowate dziś znamy jako ziemniaki, no pomidory, jakieś bakłażany, ale one były hardkory. To nie były ziemniaki na surowo, słuchajcie. To był lulek, to była wilcza jagoda, to była mandragora, to była bylica. No to są substancje, które w małych ilościach są halucynogenne, odurzające, natomiast w większych ilościach potrafią nawet zabić. Dlatego ja na przykład mandragora właśnie istniała w tym przepisie, którym ja dzisiaj Wam mówię, korzeń mandragory. Powiem Wam tak, ja myślę, że powinniśmy to naprawdę unowocześnić. Skoro odrzucamy na przykład jedzenie mięsa, wiele osób odrzuca jedzenie mięsa, no to nie składajmy tej ofiary zwierzęcia do rytuału. Skoro nie przyciągamy tego byta, nie potrzebujemy wchodzić w astral, po co nam ten lulek? Wiecie, o co chodzi. Jeśli chodzi o mandragorę, ona jest do dziś używana na przykład w leczeniu pewnych chorób, że faktycznie jest rośliną potrzebną. I ja Wam powiem, że jeśli interesujecie się ziołolecznictwem, jeśli to Was faktycznie fascynuje, to jest roślina, o której powinniście poczytać. To jest bardzo ciekawa roślina. Ja jej sama nie hoduję, nie używałam. Ona najlepiej rośnie w takich krajach bardziej hiszpańskich. Te klimaty jej pasują, ale możecie spróbować ją u siebie zasadzić. No, zobaczcie, poczytajcie, czy Wam pasuje. Zapytacie mnie, dlaczego ten przepis jest aż tak ugrzeczniony. Słuchajcie, pamiętajmy, że w dzisiejszych czasach są rzeczy, których nie możemy używać. Krew ludzka na przykład. Słuchajcie, są choroby przenoszone przez krew, jakieś wydzieliny ludzkie. Słuchajcie, z tym nie ma żartów. To, co 90 lat temu mogli robić, my niestety nie możemy, my musimy szukać zastępstw na to. Dlatego, że możemy po prostu się pochorować i umrzeć. No kurczę, no logiczna rzecz, prawda? Druga rzecz, dlaczego ten przepis jest taki delikatny? No bo, słuchajcie, puszczam to na platformie, gdzie każdy może zajrzeć, gdzie każdy może z niego skorzystać i po prostu nie chcę, żeby dzieciaczki sobie zrobiły krzywdę. To nie jest tak, że ten przepis nie działa. On jest bardzo delikatny. Ja go właśnie używałam w tej formie takiej delikatnej chyba ze 3 razy w życiu. Zawsze miałam miłe wspomnienia z tego, ponieważ to jest przyciąganie miłości. Miłość to jest takie i romantyczne, i takie, słuchajcie, że miłość od innych ludzi, że ktoś wam jakiś podarek da, no po prostu się lepiej żyje z tym przepisem. Ja ten przepis wykorzystałam po raz pierwszy w wieku lat 12 i mnie zapytacie, dlaczego 12, skoro tak alchemią się już dużo wcześniej zaczęłam interesować. No słuchajcie, jest taka zasada, o której, no nie wiem, może wiecie, może nie wiecie, jak miałyście jakieś tam babki, prababki, czarownice, to wiecie.
Że dopiero rytuały można robić, kiedy dostanie się pierwszą miesiączkę. Dlaczego? No związane jest to z szyszynką. Szyszynka, zrobiłam cały odcinek w ogóle na temat szyszynki, bardzo fajny. Szyszynka nazywana jest tronem, na którym zasiada dusza. Ona odpowiada za te wszystkie nasze zdolności, no paranormalne powiedzmy. No i czym jeszcze się zajmuje szyszynka? Szyszynka zajmuje się rozwojem płciowym, to znaczy ona hamuje, żebyśmy za szybko się nie rozwinęli płciowo. No czyli chodzi o miesiączkę. I dlatego dopiero kiedy szyszynka przestanie się zajmować tym hamowaniem naszego rozwoju płciowego, kiedy wystąpi menstruacja, dopiero możemy się zajmować rytuałami. Zapytacie mnie, jak to jest u chłopców. Ja myślę, że też możecie patrzeć tak wiek 11-12 lat mniej więcej. Wydaje mi się, że też taka ciekawostka, nie bez powodu w Harrym Potterze szkoła zaczynała się, kiedy mieli 11 lat, a nie 7 albo 5. Już się Materia nagadałaś? Nagadałam się już. No to możemy zaczynać rytuał. Najpierw, tak jak zawsze czarownice robią, potrzebujemy 4 żywiołów plus duch. Duchem tu jestem ja, bo nie używamy żadnego, chciałam powiedzieć nazwę. Nie używamy żadnego byta, używamy tylko swojej mocy. No tak będzie w moich zaklęciach, słuchajcie. U mnie żadnych bytów, żadnych ogonów u mnie tutaj nie znajdziecie. 4 żywioły. Jako powietrze używamy dym. Ja mam z białej szałwi. Pozwolicie, że nie będę go zapalać teraz, dlatego że mam tutaj alarm przeciwpożarowy i zamknięte drzwi, także zaraz będzie wyć, jeśli zapalę to. Babcia użyła liścia laurowego. No, takie były dostępne. Jakby miała szałwię, to by pewnie użyła szałwi. Symbol ziemi, sól. Możemy w dzisiejszych czasach użyć też różowego kwarcu. Symbol ognia oczywiście, o, gorące. Świeca i woda jako woda księżycowa. Mówiłam Wam na Facebooku, róbcie sobie zawsze więcej, bo potem przychodzi co zaraz będzie nów, a większość z Was bez wody już jest na... I teraz potrzebujemy kompasu. Musimy je ułożyć w odpowiedniej kolejności. Za pomocą kompasu sprawdzamy północ, południe, wschód, zachód. I słuchajcie, to jest moment, żeby napić się szklaneczkę wody księżycowej. To jest moment, żeby rozsypać naokoło sól. To jest moment, żeby zapalić świecę, zapalić białą szałwię, tak się trochę powdychać, żeby sobie klimacik zrobić. Jeśli chcecie na nowocześnie, Florida Water, możecie sobie przetrzeć nią ręce. Ja o niej wspominałam na moim Facebooku, że to są takie perfumy czarownic nowoorleańskich, ponieważ kojarzy się ten zapach z olejkiem Van Van. To jest fajne, ja Wam powiem, fajny gadżet. I teraz pewnie zapytacie mnie się, to jaki kolor tych świec, bo w dzisiejszych czasach tak popularna jest magia świec. Słuchajcie, tu mam czerwoną, a do rytuału ogólnie będziemy używać białej, bo potrzebujemy jeszcze słoik i świecę.
Dlaczego jestem taka do tego obojętna? Słuchajcie, w dawnych czasach to nie było tak, no te 90 lat temu to nie było tak, że kobiety miały dostęp do wszystkich kolorów tęczy, jeśli chodzi o świece. To jest dzisiejsza moda, ale to nie jest zła moda, Wam powiem. To wcale nie jest zła moda, bo jeśli Wam pomoże się skupić na tej miłości, bo dziś robimy rytuał miłosny, przypominam, czerwona świeca, czy zielona jak czakra serca, to dlaczego nie? Wasz umysł tu jest najpotężniejszą mocą. Jeśli Wam kolor pomaga się skupić, używajcie jakiego chcecie, aby Wam się dobrze kojarzył. Dlaczego uważam, że warto faktycznie tej nowoczesności też dodawać? Ja Wam powiem, ostatnio z dziewczynami na takim, no my mamy takie sobie, taki czat jakby, z dziewczynami, które tak są, no, wiedźmami, alchemikami. I rozmawiałyśmy na temat książki Większy Klucz Salomona. No i to jest książka, no to jest to kontrowersyjna książka. Każda z nas w swoim języku przeczytała. No i ta polska wersja, Wam powiem, tak jakby na pół książkę przedrzeć i masz, to jest polska wersja. No ale niestety z tymi magicznymi wersjami, znaczy polskimi wersjami magicznych książek, no tak bywa. Ale nie możemy się zrażać. Słuchajcie, jak macie koleżanki, które mówią po hebrajsku na przykład, po francusku, to właśnie ta francuska wersja najlepsza z tego wszystkiego była, taka najmniej wybrakowana, Wam powiem. I jest to książka, tam jest dużo kabały, tam jest dużo Talmudu, ale nie tylko, nie tylko. Tam są fajne przepisy, bardzo dokładne, bardzo dokładne, bardzo dużo symboliki też to trzeba umieć czytać. No, na różne zaklęcia. Między innymi ostatnio omawiałyśmy tą teleportację. Problem z tą teleportacją jest taki, że osoba, która się teleportuje, i nie mówię tutaj o podróży astralnej, nie, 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 ciało się przenosi, ubrania się nie mogą przenieść, ale ciało się przenosi, słuchajcie. Osoba, która wraca, no jej ciało zaczyna się bardzo poważnie starzeć. Jest jedno ale. Osoby, które mają dużo melaniny we krwi, to dużo mniej u nich zachodzi. Także no widzicie, ale tak sobie myślimy o tym, znaczy ja najmniej, bo ja taka nie jestem mocno techniczna, ale dziewczyny tam, słuchajcie, po studiach inżynierskich są też takich inżynierskich, że mówię elektronika, o elektroniczne rzeczy. Mówią, dlaczego w takim razie nie użyć tej nowoczesności, tych fal na przykład wytwarzanych przez telefony, przez internet i do tego się podpiąć? Po co mam używać mojej mocy i później się zestarzeć w ciągu tygodnia, skoro mogę użyć nowoczesności? I takie rzeczy robią wiedźmy w dzisiejszych czasach, które nie boją się łączenia tradycji z nowoczesnością. I teraz tylko 5 składników roślinnych. Dlaczego 5? No dlatego, że pentagram ma 5 koniuszków, 5 to liczba człowieka, 5 to liczba materii, a my tutaj sobie w materii to próbujemy zrealizować. Co jest pierwsze?
Róża. Płatki róż. Róża ma być pachnąca, słuchajcie, róża zawsze była łączona z miłością, najlepsza to jest wasza róża ogrodowa, albo tak jak Wam mówiłam, takie róże, co sprzedają w sklepach arabskich na herbatki. Róża ma pachnieć, słuchajcie, sklepowa to w ogóle odpada, już lepiej poczekać, aż Wam wyrośnie w ogródku, albo możemy użyć nowoczesności, możemy użyć olejku różanego, dlaczego nie? Słuchajcie, musimy sobie ułatwiać, musimy sobie ułatwiać. Kolejna rzecz, liść maliny. Liście maliny to wszyscy znamy, wszystkie kobiety przynajmniej, czy zielarki, bo one są niezastąpione, jeśli chodzi o bóle związane z ciążą, z porodem, z miesiączką, te nasze kobiece sprawy. Ale to jest, słuchajcie, malina nazywa się kuzynką róży i ma bardzo podobne też działanie. Tak ja Wam powiem taki przepis od naszych koleżanek z Nowego Orleanu. No to są czarownice hoodoo oczywiście, że jeśli chcesz, żeby twój mąż był ci wierny, przygotuj kąpiel właśnie z liśćmi maliny. I słuchajcie, musicie w tej wannie pobaraszkować, tylko od razu mówię, że to może się skończyć dzidziusiem, bo no to jest również takie zaklęcie na płodność. Pamiętajcie, że jeśli pijecie liście maliny jako herbatkę na jakieś bóle na przykład, no to one muszą być bardzo dobrze wysuszone. Takie, słuchajcie, aż na proch, bo inaczej możecie mieć problemy żołądkowe. Kolejny składnik, jaśmin. Nie każdy ma dostęp do kwiatów jaśminu, no mi, patrzcie, w tym roku jakoś coś nie poszedł ten jaśmin, dlatego robimy po nowoczesnemu. Olejek jaśminowy. Jaśmin jest połączony raczej z takim uwodzeniem, raczej to jest taka miłość romantyczna. No słuchajcie, ja myślę, że do tego warto dodać taka wskazówka dla kobiet, które na przykład wróżą, używają kart tarota. Jak chcecie tak wspomóc te swoje jasnowidzenie, te widzenie tej prawdy przyszłości, przeszłości, zależy co robicie, użyjcie sobie albo olejku jaśminowego, albo po prostu zasadźcie sobie jaśmin, żeby Wam pięknie pachniał, albo kadzidła jaśminowego, dlatego że jest to roślina, która znakomicie wspomaga jasnowidzenie. I ostatni składnik, przedostatni, jest to bazylia. Pamiętacie, jak mówiłam o bazylii w spaghetti na miłość? No sam ten aromat po prostu łączy ludzi. Cudowna rzecz. Ja używam żywej bazylii, ale jeśli macie suszoną, do tego przepisu akurat tak. Tutaj fajnie użyć samych suszków, ponieważ będziemy to wszystko mielić, chciałam powiedzieć w blenderze, w moździerzu, po staremu będziemy mielić. Jednak wiecie, te blendery, no myślę, że chyba aż tak nowoczesna bym nie była.
Jeszcze jest takie powiedzenie wiedźmiarskie, że tam, gdzie rośnie bazylia, tam nie może być zła. Dlatego Wam również polecam zasadzić sobie taką bazylkę w domu. Ostatni składnik to gipsówka wiechowata. Niesamowicie popularna w latach 90. Na ślubach każdy ją chciał mieć. Przyozdabiało się nią róże, jak się kobiecie dawało w prezencie. No, dziś wraca do łask, trochę taki kiczowaty kwiatek, ale ma niesamowitą moc takiej delikatności. Ona tak fajnie równoważy tą uwodzicielską moc jaśminu i tą ostrą moc, taką męską miłość bazylii. Ja jej nie mam. W Polsce dużo łatwiej ją znajdziecie niż ja. I tutaj taka wskazówka, jeśli nie wiecie. Jeśli nie macie jakiegoś składniku, możecie go odrzucić w ogóle. Ale najlepiej zastąpić go rozmarynem. Rozmaryn jest to taka roślina uniwersalna. Ona ma oczywiście swoje działanie oddzielnie, ale jak czegoś nie macie, rozmaryn Wam bardzo fajnie tą lukę wypełni. I wszystko wrzucamy do moździerza, sobie mielimy na taką pastę. Wiadomo, że im suchsze składniki, tym będzie więcej prochu, tym łatwiej Wam będzie zmielić. Moje, no, użyłam świeżej bazylii, to wiadomo. Słuchajcie, jak to pachnie. To już pachnie jak miłość. To już pachnie tak, żebym mogła się już wysmarować i iść na randkę. Tak to pachnie. Zapytacie mnie, no ale ile tych składników? Bo zauważcie, że ja, jak Wam podaję takie przepisy, rzadko kiedy podaję dokładną ilość składników. No bo w tych starych przepisach rzadko było, że masz 3 listki tego, 4 listki tego. To jest na wyczucie. Ty czujesz, ty wiesz, o, już za dużo, o, już za mało. Ale najfajniej jest zrobić tak. Sprawdź sobie znaczenie wszystkich tych roślin. Zrób miksturę tak, jak czujesz. No i czujesz, że na przykład no trochę za dużo tej miłości romantycznej, albo na przykład troszkę faceci za tobą za mocno latają. No to mniej tego jaśminu, bo to wiadomo, że miłość to na takie podrywanie. Romans. Także to wszystko na wyczucie robimy. I teraz na kawałku karteczki piszemy sobie miłość, albo przyciągam miłość, albo kocham cię. Bierzemy słoik, nie za duży, nie za mały, wrzucamy karteczkę. Później na tą karteczkę idą te zioła i na te zioła idzie świeca. Nie za duża, słuchajcie, dlatego że ta świeca ma się cała wypalić. Także możecie użyć jakiej wielkości chcecie, jakiego koloru chcecie. Świeca ma się spalić cała. Co zrobić z resztką? Słuchajcie, no nie przejmujcie, jak się zapalą na przykład te resztki, one właśnie mają się, ten kurz z tych ziół ma się zapalić nawet. Jak się nie zapali, to się nic nie stało, ale jak się zapali, to jest bardzo dobrze.
Słuchajcie, z tą resztką, jak zostanie Wam taki popiół, zasadźcie sobie roślinkę. Ja polecam bazylię, ale ja zawsze polecam bazylię, żeby zasadzić na miłość. Zasadźcie w takiej doniczce bazylię, dodajcie właśnie tego popiołu, który Wam z tego zostanie. I tak będziecie widzieć, jak rośnie ta roślinka i będziecie sobie myśleć o tym rytuale, jak przyciągaliście tę miłość, ten piękny zapach miłości, że Was otacza ta miłość. Ważne jest, żeby przez cały rytuał być skupionym na tej świecy, na tych zapachach, na tym cudownym uczuciu. Pamiętajmy, no, dla tych początkujących, że to musi być księżyc rosnący, bo jak przyciągamy, to ma rosnąć księżyc. Słuchajcie, powiedzcie mi, jak Wam się podoba ten rytuał, jak zrobicie, powiedzcie, jakieś mieliście takie ciekawe historie, dlatego że ja zawsze mówię, że jeśli chodzi o magię, jeśli chodzi też o prawo przyciągania, jak niektórzy robią, to niesamowite historie z tego wychodzą, że po prostu w życiu byście nie spodziewali, że taką rzecz przyciągną, dlatego że miłość nie jest to tylko miłość romantyczna, nie jest to tylko Janek Kowalski spod piątki. To jest, słuchajcie, że ktoś się do Was uśmiechnie na ulicy, da Wam kwiaty, że ktoś się z Wami podzieli czymś wspaniałym. Słuchajcie, tego Wam właśnie życzę. Mam nadzieję, że wykonacie ten rytuał z takim też szacunkiem do mnie, do moich przodków, słuchajcie. Powodzenia, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!